Ale no, już jestem, więc chyba za długo nie ten. Nie musieliście czekać, nie wiem ile. Z minutę może. Dobra, wjeżdżamy. Zielony to też będzie trochę się wtapiał w to tło. Dobra, widzowie. Schowany. Tylko wiecie co? Schowamy go bardziej... Schowamy go bardziej tak, żeby nie było widać, jakby nawet coś jechało. Weźmiemy sobie mapę. O, jedzie coś. Ale to może być... Kto? Nie widzę dokładnie. Dobra, poczekamy sobie. O! Policja. Mówiłem. Też, bo oni tutaj nie przyjechali. Nic nie zauważyli. Ja, ja już widzowie tylko potem odpalić, bo ja już jestem przygotowany trochę. Jakby mnie zobaczyli. Teraz mogę. Dobra, widzowie, spadamy stąd. Oni tam pojechali, więc my jedziemy. Chyba mnie nie zauwa- nie zauważą stąd, bo to lasek zakrywa, ale widzowie, akurat teraz i tutaj musieli wjechać, to trochę jest dziwne, ale ok. Weźmiemy sobie, pojedziemy naszą drogą, wyjedziemy tam na miasto. Znaczy, wy nie wiecie pewnie, co, o czym ja wam mówię. Ale musimy tutaj przyjechać, jedziemy tak jak na gospo.
Idziemy tak jak na gospodarkę. Nie trzeba, nie trzeba. Będziemy sobie po prostu przejeżdżać i może się nie skapną. Bo to trzeba nic nie, nie po prostu sobie przejeżdżać. I nic nie zdawa, nie, no, nie, nie patrzeć na nich, jakby coś się miało wydarzyć. Tylko. Dobra. Tutaj przejeżdżamy już. Halo, Adrian?
Halo?
Chłopie, przejeżdżam obok domu. Policja już mnie mijała. Znaczy prawie mnie widziała.
Aha, a gdzie ty byłeś?
W lesie się tam schowałem, a ty mnie teraz widziałeś, jak przejeżdżałem?
No, tam trochę cię widziałem.
Chłopie, ja o kurde, zawiesiłem się. Dobra. Bo zobaczymy za chwilę. Jak, powiedz mi, jak, zadzwoń, jak będą przejeżdżać obok gospodarstwa.
No okej.
Jeśli będą przejeżdżać, dobra. Pojedziemy teraz w Lewita. Dobra, nie rozglądamy się. No nie. Widzowie chyba tam jadą, a ja się zawiesiłem. Może tam będą jeszcze gadać z Adrianem, to zobaczymy, tam pewnie się gdzieś zatrzymają.
Halo, Antek?
Halo?
Bo oni się tutaj zatrzymali, kurde, na gospodarstwo wjeżdżają.
Ty to weź tam wyjdź i z nimi pogadaj, jakby się coś pytali, no to że ty nic nie wiesz. Że słyszałeś, ale nic nie wiesz.
Ej, zawrócili się, jadą tam do przodu, tam jakby na miasto.
Czyli jadą prosto, nie zawracają.
Prosto.
Dobra, widzę, widzę, to ja ich okrążę i wrócę tam na gospę. Może mnie nie zobaczą. Ja tutaj zrobię kółko naokoło tutaj naszej wioski i zaraz wrócę na gospę. Widzowie, chyba nam się... Nie gadajcie, że oni tam... Ty, ile tu można jechać? Nie, tutaj można jechać dziewięćdziesiąt. Chyba, więc chyba nie zatrzymają. Dobra, tutaj zwolnić, bo zakręt. Nie sprawiamy żadnych podejrzeń. Tu, tu, ru, tu. Jedziemy sobie. Chyba nic. Trąbili.
Stać! Stać, policja!
O kurde. Widzowie, oni chyba nie znają.
Stać!
Zamykamy samochód, widzowie.
Czekajcie. Widzowie. Przerąbane mamy. Nie wiem, jak ja teraz na gospę wjadę. Jak oni nas gonią. Chyba. Mogłem w sumie się zatrzymać, ale no dobra. Już jak tak, no to tak. Oni przecież mogą i tak mi zajechać drogę. Tam nie będziemy się kręcić, żeby nie było, że... Poczekajcie widzowie, zgubimy ich, ja mam chyba pomysł. Musimy tutaj skręcić, bo chyba tam nigdzie nie wyjedziemy. Musimy tutaj skręcić w lewitę. Po co ja kierunkowskazy włączam? Dobra, przejdziemy tędy i się zaraz zatrzymamy w krzakach. Ja, jak oni by mnie trochę zostawili, to ja bym, widzowie, skręcił zamiast prosto tam jechać obok. To ja bym skręcił w, pra- w lewo znowu i tam są takie fajne krzaki. To tam bym mógł się ukryć, a potem poczekać chwilę i do Adrian pewnie już by był, to by mi bramę otworzył. No chyba, że jest otwarta. Dobra widzowie, wyłączamy mapę. Tam nieważne, co się będzie dziać, ale tak jak patrzę, to chyba, znaczy tak jak słychać, to chyba nie trąbią, więc skręcimy tutaj. Tutaj. Po naszym, nie, to nasze pole, czy my? Nie, my sprzedaliśmy. Grzyby jakie wielkie. O, tutaj jest dróżka. O, przyczepa sąsiada z tego, co pożyczyliśmy na strajki. Dobra, widzę, widzę ich go tam. Poczekamy chwilę. I poczekamy na Adriana. Jak będzie to tam, wiecie, jak on, bo on teraz bardziej będzie widział. Jeszcze odjedziemy może. Jeszcze zboże jest. Wow. Co jest? Czy ja dobrze widzę? Policja. Nie gadaj. Nie. Chyba zawrócili widzowie.
Dobra, czekamy aż Adrian będzie. Więc zaraz się widzimy. Dobra, widzowie. Chyba zaraz poczekajcie, wyprostujemy sobie i zadzwonimy do Adriana. Czy można jechać? Czy już nie kręcą się tutaj w pobliżu? Patrzyłem, to z tej strony się nie kręcą, więc poczekamy, czy on zadzwoni może, czy ja. Czekajcie, już poczekaj, będę wbijał numer.
Halo?
A no, halo? No.
Dobra, możesz przyjeżdżać.
Dobra, to weź tam bramę, otwórz i ciągniki może odstaw, żeby mógł tam wjechać łatwo za garaż.
Dobra, to ja muszę tego, żeby było szybciej odstawić. Tego Zetora trzeba odstawić.
No właśnie, bo on tam stał, trochę mi zaraz zahaczyłem. Dobra, widzowie. Mm, zaraz dojedziemy. No i kończymy chyba. Trzeba jeszcze montować i jakoś nie wiem, jaką miniaturkę zrobić, no bo... Dobra. No już wyjeżdżam. Więc zaraz będę... No już będę zaraz bram, na bramie.
Gdzie ty byłeś?
No chłopie, jak się ja przez całą, przez całą naszą wioskę przeleciałem.
A gdzie się chowałeś tak najbardziej?
Raz, no najbardziej to w tym lasku tam, co mamy wykupione. Tam, gdzie lasek mamy. To do tego, tego...
Tak mniej trochę to?
Tak co?
A tak mniej?
No to tutaj, wy, to tutaj właśnie, co teraz... No, co do ciebie dzwoniłem. Znaczy, co ty do mnie teraz zadzwoniłeś, to tutaj byłem. E, ty, bo kombajny są, zostały na polu, a widzowie, wy nie widzieliście odcinka, gdy kosiliśmy, bo coś się z nim zrobiło, więc nie widzieliście. To dawaj zaraz, jak wjadę, to kombajny zwieziemy.
Dobra, to dawaj tutaj objedziesz.
Wiem, wiem gdzie. Będzie trzeba jeszcze raz.
Też wiem. Albo nie, jeszcze lepiej, bo oni raczej do krów nie, oni raczej do krów nie będą zaglądać.
Będzie trzeba... No wiesz, oni wszędzie by zaglądali, ale już chyba jeździć nie będą, więc... Ale wiesz co, bo... Y, jak to się mówi, bo coś, coś miałem powiedzieć i już zapomniałem. Ej, do krów to lepiej może... Nie, lepiej zostawimy tam, bo tutaj mogę się nie zmieścić tak za bardzo. Dobra.
Te lusterka są trochę źle ustawione w tym kamazie.
Czy w ogóle coś przez te lusterka widzisz?
Ja widzę lusterka na przykład.
No nie.
Aha.
Znaczy lusterka widzę, ale przez nie to nic nie widzę. A ty coś widzisz?
No ja widzę normalnie, jak jest z tyłu. Tylko trochę bardziej... Ja widzę op- dwie opony, chłopie, tylnie.
Ja, ja nic nie widzę.
Aha, no to masz chyba graf...
Ja widzę, ja widzę tylko rozmazane.
No to nie, no to nie, to jest dobre. Dawaj, wychodź, zamykamy to. Kamerka mi coś w bok chodzi. Dobra, e, poczekaj, biegniemy tam po te kombajny, bo one zosta- zostały na polu.
Do którego biegniesz?
No ja mogę iść do tego obordowego.
Czyli chyba trzeba jeszcze dokończyć kosić.
A co, jeszcze coś zostało?
Tak.
No to dawaj, to wjedziemy w to. No.
To już ty to wiecie, a odpalę już ciągnik.
Ale po co ciągnik?
No bo żeby wysypać.
A, no tak.
Znaczy ja, ja, ja wysypię, bo tutaj jest ten John Deere z tymi przyczepami.
Ty, ja też.
Ja wysypię, potem do ciebie podjadę z tym.
Ty no. Nie, ja sobie podjadę kombajnem, nie? Ja sobie podjadę kombajnem.
Ja, ja ciągnik wezmę, ja ciągnik na gospę wezmę.
Nie no, poczekaj no. Ja mogę wziąć w sumie.
Ja mogę wziąć.
Ja mogę wziąć.
Mogę ja?
A mogę ja?
No ja bym chciał, no ale okej.
Ty byś mógł tutaj tego mijaka poprawić, bo ja całego nie wezmę.
Czego dosypać nie chcę?
Bo musisz dobrze ustawić.
No jest dobrze ustawione.
No ja pamiętam, też były z tym problemy trochę.
Weź ty spróbuj to nasypać, ja sypać nie mogę.
To wejdź do kombajna i go musisz tam ustawić dobrze. Tą rurę.
To dobrze jest ustawione.
No nie jest dobrze, jak widzisz, że się nie sypie, no to musisz go inaczej.
Czekaj. Będę cofał. No i dobrze, że ci się w ogóle tego udało ci się uciec.
No. Znaczy, on już mi raz zajechał drogę. Poczekaj, stój. Musisz...
Tak?
On no raz mi zajechał drogę. Musisz tutaj na rogu ustawić bardziej, na rogu ustawić, bo tak to ci nie będzie... O, sypie, widzisz? Przez chwilę sypał.
Czekaj.
Nie no, nie ruszaj. Musisz go na, na rogu ustawić kombajn.
I to będę ja mógł ten pojechać tym ciągnikiem, czy...
Jak ty jeszcze nie wysypałeś. Zasypałeś, za, zajechałeś mi tu. No odjedź mi tu. Stąd. Na rogu musisz tamtym sypać.
No nie wiem, czy to mi w ogóle zasypie.
No, jak będziesz umiał, jak zrobisz, no to tak.
I to by powinno sypać. Patrz, jak to jest.
Powinno, ale no to trzeba ustawić.
No. Czego to powoli sypie, a potem nie sypie?
Dobra, widzowie. Puścił muzę, nie wiadomo po co, na cały głośnik, no to się rozłączyło, a teraz napisał, że kończy. To jednak trochę mało tego wyszło. Zejdziemy na gospodarkę i widzowie, ja też kończę. Te kable trzeba podpiąć, jak on wszystko... Adrian, nie wiem po co on to ruszał, jak się nie zna, on rusza. Mówię, że trzeba tak, on robi po swojemu, no to... Kto tu ma rację? Brawl Stars.
Marysia, co ty trzymasz w rączkach? Marysia, co ty trzymasz w rączkach?
Dobra, widzowie, w dzisiejszym odcinku to było na tyle, się z wami żegnam, nara.
Marysia, co ty trzymasz w rączkach? Marysia, co ty trzymasz w rączkach?